Pan ubezpieczyciel powiedział, proszę pana, że jedna i druga ściana jest dobra, także możemy budować się. W listopadzie z trzynastego, z soboty na niedzielę byłam na dyżurze w pracy, nie? I dostałam w nocy telefon o wpół do dwunastej od sąsiadki, gdzie jestem, no bo się troszeczkę zdenerwowali, bo ja mówię, że jestem w pracy, no to przyjeżdżaj, bo się, sam, bo się twój dom pali. I ja mówię, co? Dom się pali, przyjeżdżaj. No i wsiadłam w taksówkę i przyjechałam tutaj, no już było bardzo dużo straży pożarnej, bo i sąsiedzi też byli, no pogotowie było też, straż pożarna i policja. No i to, co zobaczyłam, to widok był straszny. Tam strażacy wykuli nawet trochę ściany, żeby mogli się dostać do środka. Z tego, co wiem, to, to co się dowiedziałam, to było dziewięć jednostek straży pożarnej, także strasznie dużo tego wszystkiego było. Nie wiedziałam, co robić. No, no, no. Do piątej rano sąsiedzi wynieśli krzesełko, kocyk i siedziałam. A w domu była tylko Sunia, no, no nic się nie stało jej, no. Było wszystko zalane, to wszystko leciało, wszystko leciała woda z tego wszystkiego, no, z sufitów, ze wszystkiego. Tutaj, wie pan co, taka, było tutaj tak, że to spadło wszystko, nie? Wcześniej, a to już ściągnęli tak, żeby, że na głowę już nam nie zleci tego, no baliśmy się w ogóle przechodzić, nie? Tym wszystkim. Prawdopodobnie zwarcie instalacji elektrycznej, mamy tak powiedziane. Ja podejrzewam, że ten dom nie nadaje się do zamieszkania. Sufitu, podłogi nie ma i z tamtej strony jest wszystko zniszczone, wszyściutko. Ten dom jest w kredycie hipotecznym. Wszystko, co będzie tutaj, co, co, co ubezpieczyciel oceni, no to podejrzewam, że pójdzie na spłatę kredytu. Także domu nie ma, a kredyt podejrzewam, że jeszcze będzie.